Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne wagi w czytaniu na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji oraz e, rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba i jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moi kochani, ja już przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. I moi kochani, jeszcze jedna informacja, niestety ze względu na to, że po sąsiedzku nadal trwa remont, może być słychać różnego rodzaju odgłosy. Niestety, jak się pewnie domyślacie, nie mam na to zbyt dużego wpływu. Przepraszam Was za to, co tam może być słychać w tle, ale no niestety niewiele jestem z tym w stanie zrobić. I moi kochani, po lewej stronie to, co Was czeka w miesiącu październiku, drogie wagi, po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny, natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada na tą sytuację, jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem. Waga i październik. Waga i październik. Ósemka buław, trójka buław, siódemka denarów, rycerz buław, wieża i czwórka buław. Rada.
Rycerz kielichów. Dobrze, moi kochani, już sobie zaczynamy wasze czytanie. I zaczynamy od lewej strony. Ósemka buław, trójka buław i, i siódemka denarów. Wiecie co, jeśli chodzi o to, co w tym miesiącu na was czeka, to na pewno wiadomości, na które długo czekaliście. Jeżeli macie jakieś tematy, które od dłuższego czasu zaprzątają wam głowę, to bardzo prawdopodobne, że w tym miesiącu nadejdą wyczekiwane dla was wiadomości. Jeżeli są jakieś sprawy urzędowe, jeżeli są też jakieś kwestie związane z zarabianiem pieniążków, to i też nie do końca wiecie, czy jest na co czekać. Bardzo prawdopodobne, że w tym miesiącu nadejdą dobre wieści dla was, tak? Jeżeli, nie wiem, czekaliście w, na podwyżkę, na jakieś tutaj dodatkowe pieniążki, to bardzo, zresztą to nie jest tak, że czekaliście i nic w tym temacie nie robiliście, bo to żeby było jasne. To raczej nie są wiadomości typu yy, wcześniej nic nie wiedziałem i nagle, nie wiem, yy, wygrana w loterii, na loterii, tak? Bo tutaj zresztą tu nie ma koła fortuny. Tu raczej są informacje na zasadzie, na coś wcześniej pracowałem, nie wiedziałem, czy to przyniesie skutek, teraz ten skutek przychodzi poprzez właśnie dobre wiadomości w tym temacie. Yy, bo pomiędzy tym właśnie yy, tą ósemką buław oznaczającą dobre wiadomości, a yy, siódemką, siódemką monet, czyli pracą stałą w jakimś temacie, tak, do pielęgnowaniem czegoś, jest właśnie ta trójka buław, która mówi o wyczekiwaniu, ale wyczekiwaniu yy, tak naprawdę nie wiedząc, czy to czekanie ma sens. No bardzo często bywa tak, że na coś czekamy, ale nie wiemy, czy to czekanie przyniesie yy, tutaj skutek, że na coś liczymy, tak pracujemy, ale nie wiemy do końca, czy, czy ta praca się tutaj opłaci. No niestety tak, tak wygląda życie, że, że nie zawsze mamy pewność, że nasza praca, ciężka praca przyniesie tutaj pozytywne rezultaty i że na przykład ta praca zostanie doceniona. Więc bardzo prawdopodobne, że albo w tym miesiącu dostaniecie jakieś dodatkowe środki finansowe, jakąś premię, podwyżkę, albo też yy, ósemka buław właśnie może mówić o wiadomościach zapowiadających jakieś wydarzenie, więc bardzo prawdopodobne na przykład, że już w październiku zostanie Wam zapowiedziana podwyżka na przykład od nowego roku, tak? I dowiecie się mniej więcej, jakby ona miała wyglądać, jakie by to miały być kwoty, jakbyście tutaj właśnie zostały poprzez właśnie środki materialne tutaj docenione. Ten miesiąc ogólnie może być też miesiącem wytężonej pracy. Możecie też chcieć u-, udowadniać swoje zaangażowanie w jakimś temacie, tak? Udowadniać swoje możliwości, swoje zdolności. Generalnie jest to praca, powiedziałbym, taka, która w temacie, na którym nam zależy, tak? Jest to praca ciągła, nie jest to na zasadzie, że nie wiem, pojawia się jakaś okazja i tutaj zaczynam swoje y, siły wkładać, tak? Tutaj swoje zaangażowanie, nie. Siódemka denarów mówi o tym, że wy w jakimś temacie działacie ciągle, że jesteście cierpliwe. To też jest właśnie karta mówiąca o tym, że jeżeli na czymś Wam zależy w tym miesiącu, to będzie trzeba temu poświęcić troszeczkę pracy i też, że trzeba będzie być bardzo cierpliwym w działaniu. Może być tak, że w pierwszym momencie napotkacie na przykład na jakieś przeszkody, tak? Że jeżeli będziecie tutaj nad czymś pracować, to nad jakimś też projektem, to na początku mogą tu pojawić się przeszkody, już będziecie troszeczkę tacy, że stracicie troszeczkę z tego zaangażowania, z tej chęci do kontynuowania tego. Należy tutaj na pewno zacisnąć zęby i nie poddawać się, bo to jest praca, która wymaga właśnie tego zaangażowania pomimo trudu i też tej cierpliwości, jeśli chodzi o efekty. Pamiętajmy jednak, że wszystko to, co wartościowe, na to musimy w życiu zapracować, tak? Nic się nie dzieje w jednym momencie, a jeżeli się zazwyczaj dzieje w jednym momencie, to to jest mało, mało warte. Jeśli chodzi o tło tej sytuacji, to jest w ogóle bardzo ciekawa sytuacja, bo mamy tutaj rycerza buław, kartę wieży i kartę piątki, e, przepraszam, czwórki e, buław. Wiecie co, jeżeli w ogóle zacznijmy od tego, że ten rycerz buław to jest zazwyczaj karta kochanka, więc jeżeli w tym miesiącu, nie wiem, spotyka, znaczy możliwe, że już spotykaliście się wcześniej, ale jeżeli dalej będziecie się z kimś spotykać nowo poznanym, zazwyczaj to jest nowa osoba, albo to jest relacja, z, w której mm, tak naprawdę nie ma tu żadnych podstaw, to jest takie spotykanie się dla spotykania się, albo jest to też relacja, w której ym, powiedziałbym, że ym, nie do końca wiadomo, o co chodzi, tak? Jest to relacja, w której na przykład wszystko kręci się wokół przede wszystkim wspólnego spędzania czasu, ale nie mówienia o przyszłości, wokół y, też bliskości, ale nie, nie takiej emocjonalnej, bardziej bliskości fizycznej. Ja bym powiedział tak. Jeżeli macie taką osobę w waszym życiu, bardzo prawdopodobne, że w tym miesiącu się to, mówiąc wprost, zakończy, następuje karta wieży. Bardzo prawdopodobne, że jeżeli ta osoba niewiele o sobie mówi, <clears throat> może to też tyczyć się osób nowo poznanych, których poznacie już dopiero w październiku, tak? Już, już tutaj się pojawi po tej prognozie, bo to już w momencie, w którym ta prognoza się pojawi, tak, dla Was ten horoskop, to już będzie praktycznie prawie październik. Wiecie co, może być tak, że ta znajomość bardzo szybko się zawali, po prostu. Powodem będzie to, że ta osoba w czwórce była bardzo prawdopodobne, że ona wróci do swojej stabilizacji, do swojej rodziny, do, do, tej, do tego właściwego miejsca, gdzie, gdzie tą stabilizację zbudowała. Jeżeli natomiast, tak jak mówię, macie relację, e, relację to takie duże słowo, znajomość, w której Nie wiadomo do końca, o co chodzi. Ktoś tutaj przede wszystkim skupia się na tym, żeby miło spędzać czas, niewiele mówić o sobie, niewiele planować, niewiele też się tutaj zwierzać. Nie ma takich głębokich rozmów, tak? Jest raczej tutaj chęć przebywania razem, też budowania tej bliskości, zaspokajania pewnych potrzeb. Bardzo prawdopodobne, że ta osoba po prostu nie jest wolna, natomiast nie chcę Wam o tym mówić. Może yy, ja bym powiedział tak, że ta osoba może domyślać się, że wy, yy, wy tutaj możecie pewne rzeczy podejrzewać, ale dopóki pewnego tutaj potwierdzenia nie ma, to ta osoba liczy na to, że wy będziecie, póki nie będziecie miały mm, prawdy wyłożonej na stół, to będziecie pewne rzeczy po prostu akceptować, tak? Że nie będziecie tutaj drążyć, nie będziecie tutaj za bardzo chciały dowiadywać się, bo ta osoba ma świadomość, że jeżeli może poznałybyście prawdę, całą prawdę, to wtedy mając pewność odrzuciłybyście to. W związku z tym ta osoba na ten moment, ja bym powiedział, że ona nie będzie gotowa na to, żeby coś w swoim życiu zmieniać. Dlatego też, tak jak mówię, bardzo prawdopodobne, że w tym miesiącu po prostu takie niepewne relacje, one same się wyeliminują, tak? Poprzez to, że osoba, osoba ta druga, którą tutaj możecie mieć w swoim otoczeniu, ona sama podejmie taką decyzję, że nie chce tego kontynuować. Czy będzie przy okazji otwarta na powiedzenie całej prawdy? Karty o tym nie mówią. Mówią raczej, że ta osoba raczej po prostu zdecyduje, że chce, nie chce tutaj już kontynuować jakiejś przygody, tak, przy, przygody z wami. Natomiast nie ma tu też kart mówiących o tym, może się to zdarzyć z dnia na dzień, to tak zwany ghosting może być, tak, czyli że ktoś po prostu nagle przestaje odpisywać, przestaje się odzywać, wraca do swojego normalnego życia i na tym przygoda z wami się kończy. Dla was uważam, że no oczywiście to może być bolesne, bo jeżeli już troszeczkę, tak, tak jak mówię, może być to nowa relacja, może to też być znajomość, która trwała już jakiś czas, natomiast wy cały czas czekałyście może na jakieś deklaracje, na jakąś prawdę, na, na pewne wyznania i też na to, żeby ktoś wam o swoim życiu opowiedział, to się nie działo, no to w tym momencie będziecie miały odpowiedź dlaczego. Natomiast tutaj, bo raczej ta osoba nie przyjdzie i nie wytłumaczy wam, wiesz co, bo jest taka i taka sytuacja, tylko najprawdopodobniej po prostu odejdzie. Bardzo prawdopodobne, że to też nawet nie chodzi, może być sytuacja oczywiście, kiedy ktoś jest cały czas w trwałej relacji. Może być to sytuacja też na przykład, kiedy ktoś wraca do byłej partnerki, byłego partnera, albo mówimy o tak zwanej separacji i ta osoba po prostu decyduje, że chce spróbować raz jeszcze z tą osobą, z którą, z którą była wcześniej. Dlatego też, tak jak mówię, ona nie będzie otwarta na to, żeby tutaj opowiadać o swojej sytuacji. Ona po prostu najprawdopodobniej, patrząc na te karty, zniknie. Jeśli miałbym tutaj na podstawie kart <clears throat> typować znak zodiaku, to byłby to znak zodiaku ognisty, czyli baran, lew lub strzelec, ale niekoniecznie, bo ta, ta sytuacja, te karty mówią, ta karta właśnie rycerza buław przede wszystkim mówi o, to, o tym, że ta osoba w tej relacji, o której tutaj mówimy, jest po prostu przede wszystkim skupiona na zaspokajaniu potrzeb cielesnych, potrzeb fizycznych. Dobrze, moi kochani, przejdźmy sobie do rady. Jako rada Król Kielichów. Przede wszystkim ta rada mówi o tym, żeby w tym miesiącu doceniać osoby, które są dla Was w porządku, są dla Was ważne, tak? To oznacza ten rycerz kielichów. Poza tym trzeba będzie, jeżeli tutaj będą się niezbyt fajne rzeczy wokół Was działy, tak szczególnie w kontekście spraw prywatnych, obdarzyć siebie uczuciem, zadbać o swoją sferę emocjonalną. Dodatkowo ta karta mówi o tym, żebyście, jeśli chodzi o budowanie relacji, w dużym stopniu inwestowali w osoby, tak? W osoby, które są bardziej skupione na budowaniu więzi emocjonalnej, a nie cielesnej, tak? Bo może tutaj być taki problem, że tutaj po prostu był zły start, od złej strony, tutaj zbyt mocno było y, otwarcie się na pewne tematy zbyt szybko. Gdybyście na przykład y, dużo więcej czasu potrzebowały i tak szybko nie weszły może w pewien tryb, to może ta osoba sama by się zniechęciła i nie zaczęłaby tutaj akurat, te, ta sytuacja by się w żaden sposób nie rozwinęła. Natomiast tak jak mówię, tutaj dla Was jest zachęta do tego, żeby bardziej na początku budować więź emocjonalną, żeby widzieć, czy ktoś jest w stanie taką więź emocjonalną zbudować i dopiero na dalszym etapie otwierać się na kolejne inne formy bliskości, tak to nazwijmy. Natomiast tak jak mówię, jeżeli w Waszym otoczeniu macie też osobę bliską spod znaków wodnych, czyli rak, skorpion albo ryby, bardzo prawdopodobne, że powinnyście w tym miesiącu szukać pomocy, wsparcia u takiej osoby. Może być tak, że ktoś z Waszych przyjaciół jest właśnie z tego trygonu i bardzo prawdopodobne, że ta osoba będzie bardzo znacząca dla Was w tym miesiącu i bardzo w, w dużym stopniu Wam po prostu w Waszych różnych tematach życiowych pomoże. Zarówno związanych właśnie ze sprawami takimi życiowymi, zawodowymi, tak. Bardzo prawdopodobne też, że ta osoba będzie służyć Wam radą i że powinnyście właśnie radę od tej osoby w tym miesiącu uzyskać, tak? Pytać o radę właśnie osobę spod znaków wodnych, czyli raka, skorpiona albo ryby. Natomiast tak jak mówię, poza tym ta rada po prostu mówi o tym, żeby dać więcej emocjonalnego wsparcia sobie, żeby szukać u osoby spod tego trygonu i żeby jeżeli budujecie na przyszłość jakąś znajomość, jakąś relację, którą, na którą liczycie, tak, że to będzie coś takiego trwałego, stałego, to w dużo większym stopniu zwracajcie uwagę na tą właśnie sferę emocjonalną, tak, na uczuciową, żeby tutaj tą więź, tą bliskość budować, a niekoniecznie i też Dawać sobie czas, jeśli chodzi na przykład o budowanie takiej właśnie bliskości cielesnej, bo tutaj, tak jak mówię, to może otwierać drogę takim osobom, które jeżeli tutaj zbyt szybko będziecie na pewne rzeczy otwarte, które niekoniecznie są skupione na, na stabilności, którym, które po prostu nie zbudują z wami więzi emocjonalnej, dlatego będą miały w razie czego po prostu taką większą łatwość zakończenia tego tak zwanego właśnie ghostingu, bo jeżeli kogoś poznamy yy, też emocjonalnie, jakby bardziej tutaj obdarzymy kogoś właśnie tutaj uczuciem, to to będzie trwalsze. A tutaj to jest właściwie takie, potrzebuję zaspokoić pewne potrzeby, dlatego też bardziej tutaj na tym się skupiam. I tak jak mówię, w październik, no niestety, jeśli chodzi o świeże relacje, może być y, trudny. Relacje, w których nie ma do końca zaangażowania i takich planów na przyszłość, dlatego że ta osoba po prostu może z dnia na dzień zakończyć tą, tą znajomość, wracając do tego, co miała tak wcześniej, wracając do takiej swojej stabilizacji, zostawiając w tym momencie waszą znajomość, waszą relację. Dobrze. Moje kochane wagi, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.